Dzień dobry, drodzy widzowie. Nazywam się Michał Ślączka i jestem kandydatem Komitetu Wyborczego Wyborców Dobra Droga 2050 do Rady Powiatu Drawskiego z okręgu numer 3. Wiem, że wielu z Was zna mnie tylko z widzenia, dlatego powiem kilka słów o sobie. Poznajmy się. Niektórzy z Was kojarzą mnie jako rycerza i to faktycznie jedna z większych moich pasji. Nie wiem jednak, czy wiecie, że pasjonuję się także psychologią. I tutaj mogę pochwalić się dyplomem ukończenia studiów o kierunku psychologia w biznesie ze specjalizacją mediacje i negocjacje. Uważam, że jeśli ludzie chcą ze sobą rozmawiać, zawsze znajdzie się droga do porozumienia. I to jest dobra droga. Podobnie jak mój tata, urodziłem się w Złocieńcu. Tutaj się wychowałem, mam dom, rodzinę i tutaj pracuję. Na co dzień chodzę tymi samymi chodnikami, jeżdżę tymi samymi drogami i robię zakupy w tych samych sklepach co wy. Dlatego dobrze znam naszą rzeczywistość. Znam bardzo dobrze problemy i potrzeby mieszkańców naszego regionu. Bo jestem stąd.